W dzisiejszym podcaście wracamy do arcyciekawej mrocznej serii Przygód mobików na froncie. Rok temu na kanale regularnie pojawiały się podcasty krajoznawcze, a ponieważ w tym roku jest trochę krucho z nimi, tematyka kanału dość płynnie przeszła do wspomnień uczestników wojny walczących po rosyjskiej stronie. Seria, którą roboczo nazywam Przygody Mobików, jest niewątpliwie bardzo wdzięczna i ciekawa. Dzisiejszy materiał będzie swoistą opowieścią rosyjskiego zmobilizowanego i skupi się na interesujących kwestiach, które nie były poruszane w poprzednich materiałach. Materiał nie będzie powtarzalny. Informacje, które są w nim zawarte, należy traktować jako uzupełnienie naszego obrazu realiów walki po rosyjskiej stronie frontu. Każde wspomnienie zmobilizowanego, weterana, dezertera czy skazańca jest na swój sposób wyjątkowe, a jednocześnie powtarzają się pewne znajome motywy. Po przesłuchaniu kilku materiałów zaczynamy mieć coraz bardziej kompletny obraz sytuacji na froncie i coraz lepsze zrozumienie stanu rosyjskiego wojska ogółem. Tym razem będzie to materiał o mężczyźnie, którego chyba uczciwie można nazwać zmobilizowanym ochotnikiem, bo trafił na front podstępem. Jednocześnie ten materiał jest o tyle inny od reszty, że w ogóle nie porusza wątku samej dezercji, a skupia się wyłącznie na wspomnieniach z frontu, które wryły się naszemu bohaterowi w pamięć. Materiał powstał w oparciu o film oraz artykuł od The Insider, które ukazały się w lipcu i nosiły następujący tytuł: Zerowanie swoich, narkotyki w wojsku i przemyt broni z ciałami zmarłych. Spowiedź dezertera. <clears throat> Rozmówca The Insider, który, jak wielu innych, zdezerterował z frontu, został podstępem zmuszony do podpisania kontraktu i rzucony na linię frontu bez przeszkolenia. Służył na froncie przez 6 miesięcy. Został poważnie ranny i uciekł. Opowiada o pozasądowych egzekucjach żołnierzy, którzy odmówili udziału w mięsnych szturmach, szerzącym się alkoholizmie i narkomanii na froncie oraz upadłych nastrojach wśród rosyjskich żołnierzy. Tydzień temu oglądałem w domu anime, a teraz wysyłają mnie na linię frontu. Jesienią 2023 roku, gdy wyszedłem w nocy z domu do pobliskiego sklepu, zatrzymał się obok mnie radiowóz i patrol policji poprosił o moje dokumenty. Nie miałem przy sobie paszportu, więc pojechaliśmy na komisariat. Zaczęli mnie sprawdzać. Powiedzieli, że na moje nazwisko jest wypisane wezwanie do wojska. Wręczyli mi jakiś papier przypominający wezwanie. Zarządzenie mobilizacyjne czy coś w tym stylu. No to koniec, mówią. Za 3 dni pójdziesz na front. Czy mobilizacja się skończyła? Nie, mobilizacja się nie skończyła. Gdzie jest dekret odwołujący mobilizację? Ona nadal trwa, tylko wybiórczo, w miarę zapotrzebowania. Jest wezwanie do ciebie. Dlaczego nie stawiłeś się w wojskowym komisariacie uzupełnień? I niby zlitowali się nade mną. Mówią, idź i podpisz kontrakt. Możesz iść na Jabłoczkową, tam jest centrum rekrutacyjne. Jeśli podpiszesz kontrakt, będziesz pomagać gdzieś w szpitalu, z dala od frontu.
Gdy mnie wypuścili, wróciłem do domu. Siedziałem i myślałem do rana. Ważyłem wszystko. Pomyślałem, skoro i tak mnie wysyłają, to co za różnica? Pójdę podpisać kontrakt, a nuż się uda. Cóż, w sobotę podpisałem kontrakt, a już we wtorek był wyjazd na Ukrainę. Zostałem wysłany do kompanii szturmowej. Tydzień później byłem już na linii frontu. Wtedy jeszcze nic nie rozumiałem. Tydzień temu siedziałem w domu, oglądałem anime, jakieś streamy. Pracowałem, prowadziłem normalne życie. A teraz nagle wysyłają mnie gdzieś na Ukrainę. Przez pierwsze 2 czy 3 dni byliśmy rozmieszczani. Nie ruszano nas. A potem zaczęto wysyłać grupami na pozycję, żebyśmy się okopali. Z grubsza rzecz biorąc, 500 metrów otwartego terenu do wioski i właśnie tych 500 metrów nie da się przejść. Po drugiej stronie stoi jedna załoga karabinu maszynowego i na otwartym terenie może zgasić 100 osób. Jedyne schronienie to zniszczony czołg, mniej więcej pośrodku otwartego pola. I nasi genialni dowódcy podjęli taką decyzję. Dokopmy się do czołgu, a stamtąd robimy punkt przerzutowy i naprzód. To była niewiarygodnie głupia decyzja, bo nie ma różnicy między 250 metrami otwartego terenu a 500 metrami. 30 sekund na otwartym terenie i już cię zabijają. No i wysłali tam pierwszą grupę chłopaków. Po 5. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Wysłano tam 4 grupy po 5 chłopaków. Cała dwudziestka poległa jeszcze tej samej nocy. Nikt nie wrócił. Nikt nawet nie dotarł do tego wraku czołgu. Następnego dnia znowu wysłali kolejnych 20 ludzi. Oni również nie dotarli do celu. Wszyscy mówią o dronach FPV. W rzeczywistości zwykłe drony obserwacyjne również są bardzo niebezpieczne. Masz wszędzie oczy. Wszystko widzisz. I takich, jak to my mówiliśmy, żyrandoli, wisiało tam prawdopodobnie 15, 20. Monitorowały wszystko. Pojawiasz się gdzieś, od razu cię widzą. Więc dowódcy wpadli na pomysł wysyłać ludzi, kiedy robiło się szaro. Kiedy słońce już zachodzi lub wschodzi. Wtedy drony widzą znacznie gorzej. Wysłali jeszcze jedną grupę ludzi w ten sposób i ci również zostali tam skasowani. Ponieważ nawet 5 wybiegających osób to duża grupa. I ich, tak czy inaczej, będzie widać. Położyli gdzieś ze 30 osób w ciągu 2-3 dni. Potem zdali sobie sprawę, że można wysyłać nie po 5 osób, a po 2. I wtedy zdołali umieścić 2 grupy pod tym czołgiem. Jak tylko się tam okopali, zaczęto nadawać wiadomości, że już prawie zajęliśmy tę wioskę, że już wszędzie weszliśmy. Ale nawet tam nie dotarliśmy. Ludzi prowadzono na rzeź tylko dlatego, że dowódca, w cywilu były ochroniarz z marketu Piatioroczka, taka rosyjska żabka, marzył o tym, żeby zobaczyć reportaż o sobie na pierwszym kanale. O tym, jakim to on nie jest wojownikiem. Gówno go obchodziło, ilu ludzi tam położy. Tamci okopali się, ale chłopaki potrzebują amunicji, wody, jedzenia. Dlatego w swoistych kieszeniach, przed czołgiem, w ciągu tygodnia zginęło kolejnych 70 ludzi, póki do nich biegli.
Nie było walk strzeleckich, ponieważ nikt nie docierał do pozycji. W wiadomościach brzmi to tak, jakby to właśnie bitwy strzeleckie były najgorszą rzeźnią. Nie. Najgorsze jest to, gdy wychodzisz z ziemianki i zdajesz sobie sprawę, że jesteś widoczny. W każdej chwili możesz oberwać. Raz wyszedłem do toalety, wróciłem, a 30 sekund później, w miejscu, w którym się załatwiłem, przyleciało. Odpracowały dwa moździerze. Było bardzo dużo dronów. Miałem wrażenie, że SZU ma 50-krotną przewagę w dronach. Operator mógł nawalić, albo mógł być silny wiatr i ptaszyna mogła spaść. Chłopaków zmuszali wychodzić na pole minowe, żeby ją zabrać. Macie kawałek terenu, wokół niego latają 4 drony. Zrzucają coś, a gdy odlatują, nadlatują kolejne 4. A w oddali jest prawdopodobnie kolejnych 5 i zajmują się korektą ognia dla moździerzy i artylerii. I tak to trwa całymi dobami. Jeśli zostaniesz wykryty przez drona, nie możesz wejść do ziemianki. Operator widzi świecącą kropkę i nagle ona znika. To znaczy, że cel dokądś wszedł. Dron natychmiast tam wlatuje i masz co najmniej 5 ludzi na minusie. Mówią do mnie, rąbaj mu rękę siekierą. W ciągu 2 tygodni z 250 ludzi zostało 15, 20, z czego 10 stanowił personel sztabu. Był to sztabowy kopista. Różni tam dowódcy plutonów, dowódca kompanii. Zostało bardzo niewielu zmobilizowanych. Reszta to żołnierze kontraktowi. Około 40% strat to dwusetki. Reszta to trzysetni. Spośród nich prawie połowa to ciężko ranni, bez rąk i nóg, niepełnosprawni do końca życia. Kiedy przyjechałem, ta wioska była jeszcze mniej więcej nietknięta. 3 tygodnie później już jej nie było. Same ruiny. Chmara trupów. Nie poszedłem do szturmu. Bardzo długo kłóciłem się z dowódcą. Powiedziałem, nie będę do nikogo strzelał. Możecie mnie tu i teraz wyzerować. Mam tu zadanie zajmować się ewakuacją. Całymi dobami wyciągałem rannych. I będę tutaj pracować w ewakuacji. Możecie z tym zrobić, co chcecie. Dokładnie tak samo biegałem w kierunku tego czołgu, gdzie okopały się chłopaki. Po prostu nie przynosiłem im prowiantu, tylko wyciągałem stamtąd rannych. Nie mam żadnego przeszkolenia medycznego. Nigdy nie miałem do czynienia z krwią. A tutaj po 4 tygodniach wyciągnąłem faceta, który leżał tam ranny przez 3 dni. Sam sobie założył opaskę uciskową na rękę i nogę. Nie wiem, jak przeżył. Jego ręka zaczęła już gnić, pojawiła się martwica. Zapytałem, co powinienem zrobić. Powiedzieli mi, rąbaj mu rękę. Wstrzyknij mu wszystko, co masz, inaczej może umrzeć z powodu szoku. Zebrałem się w sobie i poszedłem do niego. Odrąbałem siekierą, którą cięliśmy drewno na opał. Odciąłem ją przy 4. próbie. Powiedzieli mi przez radio, jak ją opatrzeć. Nie spałem potem przez 2 dni. Gdy go załadowaliśmy, był żywy. Do pierwszej linii również dojechał żywy. Nie wiem, co się stało z nim później. Innemu, którego wyciągnąłem, urwało szczękę, rękę i pół nogi. Nie chcieli go nawet wyciągnąć. Dowódca powiedział, ja tego nie potrzebuję, będę teraz musiał zrobić coś dla jeszcze jednej osoby.
Dobę później ten ranny facet był już na etapie chcę po prostu zdechnąć. Już zdawał sobie sprawę, że to koniec. Po prostu wykrwawił się. Dwusetnych w ogóle bardzo rzadko zabierano. To była albo osobista inicjatywa, albo jeśli łatwo było go zabrać, na przykład leżał niedaleko ziemianki. Razem ze mną był chłopak w wieku 18-19 lat. Zwykły wiejski chłopak. Pracował jako kierowca traktora. Generalnie do wojskowego komisariatu uzupełnień przyszedł sam w związku z poborem, a oni podsunęli mu kontrakt. Podpisał go, nawet nie czytając. Półtora tygodnia później był już na pierwszej linii. Jego krewni wysłali list do prokuratury, że został zmuszony do podpisania kontraktu. Dowódca batalionu obraził się na niego z tego powodu i wydał rozkaz, żeby go wepchnąć w sam środek piekła. A więc jego już wyciągnąłem jako dwusetnego. Pewnego razu wysłano mnie po trzysetnego, a jednocześnie dano mi torbę z materiałami medycznymi, które miałem tam zostawić. Bandaże, trochę wody. Zbliżyłem się do wskazanej otwartej przestrzeni. Było tam wiele powalonych drzew. Słyszę, że krzyczą ptaszek. Patrzę, a dron jest prawie nade mną. A teren był pagórkowaty, więc pod zwalonymi kłodami była szczelina. Zanurkowałem do niej i czołgałem się dalej, gdzie gęściej leżały kłody. Przedarłem się do środka i poczułem, że jest jakoś miękko, luźno, a zapach jest gryzący. Patrzę pod siebie i widzę mundur. Widzę martwych chłopaków. Leżeli tam 3 czy 4 miesiące. Ciała zaczęły się rozkładać. Dosłownie przeczołgałem się po zwłokach. Zacząłem panikować. Dron jest dokładnie nade mną. Zdaję sobie sprawę, że mnie widzi. Wie, że tu jestem. Zdaję sobie sprawę, że muszę stąd zmiatać. Kłody mnie nie uratują. Więc zaczynam się czołgać. Wypełzłem stamtąd, stanąłem na nogi. Przeszedłem 2 kroki i jak pijany upadłem. Próbuję wstać na kolana. Nie mogę. Jestem oszołomiony. Za mną rozległ się trzask. Pocisk spadł na kłody. Jakimś cudem udało mi się pozbierać. Obróciłem się i pobiegłem z powrotem w drugą stronę. To było naprawdę przerażające. Zostałem ranny, bo dowódca chciał się upić. Dowódca cały czas pił. Może radził sobie w ten sposób ze stresem czy coś, ale ewidentnie był nieprzeszkolonym i nieprzygotowanym człowiekiem. Przez jego picie zostałem ranny. Powiedział do mnie, idź do kwatery głównej, weź nowego ptaszka. W sensie drona. Odpowiedziałem, słuchaj, mamy jeszcze jednego drona, możemy go podnieść w niebo. Na pewno przetrwamy noc. Dlaczego miałbym teraz wychodzić? Jeśli wyjdę, od razu zostanę wyhaczony, bo nocne ptaszki latają z termowizją. Widać cię na kilometr. Jesteś świecącym płomyczkiem na czarnym ekranie. Na dodatek droga do kwatery głównej prowadzi przez pustą przestrzeń. Nie sposób nie zobaczyć tam człowieka. Cóż, i tak mnie wysłano.
Dotarłem do sztabu, wziąłem tego ptaszka. Dali mi jeszcze jedną reklamówkę. Zapytałem, co w niej jest. To dla dowódcy. Zaglądam do torby, a tam tylko dwie butelki. Wódka i jakiś koniak. Właśnie po to mnie tam wysłali. Dowódca chciał się upić, więc wysłali mnie po paczkę. Wracam tą samą otwartą przestrzenią i słyszę nad sobą drona. Bum! Nogi same podkuliły się od razu. Nic nie rozumiem. Jedna myśl, jeśli nie mam nóg, to po prostu strzelę sobie w łeb i tyle. Nie będę cierpiał. Widzę krew dookoła mnie, ale moje nogi wciąż tam są. Myślę sobie, dzięki Bogu. Oczywiście rzuciłem w cholerę tę torbę. Dopełzłem do najbliższej opuszczonej ziemianki. Włączyłem radio i powiedziałem: zabierzcie mnie, jestem trzysetny. Nie jestem w stanie chodzić, ledwo się przeciągnąłem. Oni odpowiedzieli: nie zabierzemy cię, to niebezpieczne. Zrozumiałem, że oni na serio mnie nie zabiorą, bo to rzeczywiście jest niebezpieczne. Byłem w samym środku otwartej przestrzeni. Znalazłem tam jakąś ziemiankę, siedzę w niej i po 20 minutach poczułem, że zaczynam przeciekać. Trzęsę się, drżę, krwawię litrami. Więc zacząłem się czołgać. Prawie dotarłem do punktu ewakuacyjnego, ale popełzłem 500 metrów w lewo. Tam mnie już spotkano. Niemal wszyscy piją. Niektórzy dowódcy zażywają promedol albo sole. Widziałem jednego na soli. Wyglądał zupełnie jak na tych wszystkich filmikach. Albo na promedolu. Oni ciągle się ślinią. Każdy wojskowy powinien dostać promedol. W apteczce. Jedną lub dwie kapsułki. To stary środek przeciwbólowy o działaniu narkotycznym. Ale dają go tylko na papierze. Dają ci apteczkę, podpisujesz się, ale nie ma w niej promedolu. Gdzie on jest? Ktoś wziął go dla siebie? Zgadza się. Oni stale mieli dawki dla siebie. Dowódca na sąsiednim odcinku miał specjalnego człowieka, uzależnionego od promedolu, który dla dawki był w stanie zrobić wszystko. Biegał i przeszukiwał trupy. Z grubsza wyglądało to tak, że jeśli potrzebna była luneta do karabinu albo nowa kamizelka kuloodporna, to załatwiało się mu promedol, a on za dawkę biegał na pierwszą linię szabrować trupy. Prawie pod pozycję SZU podbiegał. Przywiązali mnie do drzewa i powiedzieli: no to koniec, będą ciebie teraz zerować. Były też takie sytuacje. Człowiek na przykład nie wykonał rozkazu, nie poszedł gdzieś. Przyprowadzali go do dowódcy. Jeśli on był zbyt leniwy, żeby się tym zająć, to taką osobę zabierali jego frajerzy. Nie mogę ich inaczej nazywać. To w ogóle nie byli ludzie. Przywiązują mu ręce i nogi taśmą klejącą do drzewa, żeby nie uciekł. I strzelają do niego z bliska, z odległości 5-10 metrów. Nie widziałem samego strzelania, ale wnioskując po tym, że widziałem zwłoki, to wszystko jest prawdą. Albo przyprowadzają ich do dowódcy, zakładają dwie kamizelki kuloodporne, dowódca strzela z karabinka do dwóch kamizelek. I nawet jeśli one wytrzymają, jego żebra są połamane. On po prostu powoli umiera. Albo zakładają hełm i strzelają z pistoletu w hełm. Po prostu nie będziesz mieć czaszki.
Dwóch ludzi w mojej kompanii zostało wyzerowanych. Wróciłem z ewakuacji, zapytałem, gdzie są ci dwaj? Mówię ich znaki wywoławcze. Powiedzieli mi, że zostali wyzerowani za niewykonanie rozkazu. Odmówili udania się na posterunek, a ten posterunek był mocno tłuczony przez SZU. Już miał duże straty. Dlatego odmówili. W naszej kompanii nie było to zbyt częste, bo i sama kompania była szybko zerowana. Ale na przykład w sąsiednich jednostkach, gdzie było nie 250 ludzi, a 1000, 1500. Cóż, miałem taką historię. Musiałem nieść torbę z konserwami, iść do przodu. Słyszę lecącego dużego drona, Babę Jagę. Rozumiem, że pójście dalej byłoby samobójstwem, ale wiem, że po lewej stronie, około 700 metrów dalej, jest sąsiednia jednostka, więc skierowałem się tam. Złapali mnie i powiedzieli, jesteś zmobilizowany. Odpowiedziałem, jestem żołnierzem kontraktowym. Mam pokazać książeczkę wojskową? Okazało się, że oni mieli jakiegoś zmobilizowanego człowieka, który zdezerterował, czy tam próbował zdezerterować. Przywiązali mnie do drzewa i powiedzieli, no to koniec, teraz cię wyzerują. Za drzewem była wielka dziura. Patrzę, a w niej leży 20, 30 ciał. Uratowało mnie tylko to, że nadali przez radio, że znaleźli zmobilizowanego mężczyznę, który próbował uciec. Było mi go żal, pewnie go wyzerowali. Rozwiązali mnie, wysłali do dowódcy. Nie był pijany, ale wyglądał, jakby był na promedolowym haju. Siedzi, ślini się. Zaproponował mi 30 gramów wódki na uspokojenie. Mówią, że tam jest to powszechna praktyka. Zazwyczaj werbowali tam tych, kto wraca ze szpitala, po zranieniach lub ze słabym zdrowiem, których nie żal im było puścić na przemiał. Jeśli człowiek nie wykonuje rozkazu, trzeba wzywać prokuraturę wojskową. Prokuratorzy wojskowi, rzecz jasna, tam się nie pojawiają i nikt nie będzie nikogo wywozić. Nie można go też wsadzić do dołu. No bo kto będzie kopać ten cały dół? Doły tylko dla zwłok kopali. Ziemianek też nikt nie kopał. Zmuszano ich głównie do kopania sobie transzei do toalet, bo dowódcy bali się wychodzić w nocy. Kazali im też kopać wspaniałe schrony, o mało nie dwukondygnacyjne, podczas gdy chłopaki mieli coś w rodzaju ziemianek. Pokrycie z drewnianych desek i trochę trawy na wierzchu. Hurra patriotów jest tu niewielu i to oni giną jako pierwsi. Nikt tam nie podskakuje, żadnego chodźmy obalić Putina. Oczywiście mówią, że zorganizował jakąś ujnię, która nie jest nikomu potrzebna. Nawet patrioci, kiedy przyjeżdżają, bardzo szybko zaczynają mówić, co my w ogóle tutaj zapomnieliśmy? Po cholerę jest nam to potrzebne. Jest trochę hurra patriotów, ale z reguły nie żyją długo, ponieważ biegną jako pierwsi i kładą ich jako pierwszych.
Był taki mężczyzna, 54 lata. Jego żona miała raka. Nie przyszedł nawet dla pieniędzy, ale dlatego, że potrzebował zasiłku dla rodziny żołnierza, aby wyleczyć żonę. Powiedział, wiem, że trzeba tu zabijać ludzi. Dokonałem wyboru. Jeśli mnie zabiją, cóż, kij z tym. Moja żona dostanie 5 milionów, zostanie wyleczona, a moje dzieci będą dobrze żyć. Mieszkał na wsi. Płaca 35 tysięcy, 1600 złotych. Trójka dzieci, chora żona. Co masz mu powiedzieć? Idź i przekwalifikuj się na informatyka? Przyjechało z nami dwóch wagnerowców. Jeden z nich od razu speniał. Wstąpił do szeregów prokuratury wojskowej. Skończyło się tym, że zerował swoich własnych chłopaków. No, ja tylko tak mówię, własnych chłopaków. Nie żeby to byli moi chłopacy, ale to i tak to samo, co strzelanie im w plecy. Jedna sprawa, jeśli sam nie chcesz walczyć, prawda? Albo jesteś przeciwko wojnie. Ale co innego, gdy tak bardzo chcesz pieniędzy, że kasujesz dla nich wszystkich jak leci. Drugi był na pierwszej linii przez tydzień. Napożyczał pieniędzy i zwiał. Nasz dowódca sprzedawał urlopy. 10 tysięcy rubli za dzień. To znaczy, jeśli odsłużyłeś już pół roku, oficjalnie masz urlop. Ale cię nie puszczą. Chcesz pojechać na urlop? 10 tysięcy rubli za dzień. Broń jest wywożona do Rosji w workach razem ze zwłokami. To przerażające, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że niektórzy z tych ludzi przeżyją. Ci dowódcy, ich frajerzy, nawet zwykli ludzie, którzy może nawet nie chcieli tam być, ale których psychika zostanie całkowicie zniszczona. Oni przecież wrócą. Co oni wtedy będą wyprawiać? Sama myśl jest przerażająca i obrzydliwa. W ogóle nie jesteś tam człowiekiem. Lata 90. to przy tym będzie pikuś. Kiedy ci ludzie wrócą z wojny z krwią na rękach, ze złamaną psychiką, którzy byli w tych samych kompaniach, oddziałach i tak dalej, zaczną się zbierać w grupki, a te mniejsze grupki zaczną się zbierać w większe skupiska. Jestem pewien, że w Rosji jest teraz całe mnóstwo broni. Dosłownie razem z trupami ją wywożą. W Rosji można kupić kałacha za 40 tysięcy. 1800 złotych. Ci ludzie z bronią będą teraz chodzić po ulicach. Są zwłoki, czarna torba. W tej samej czarnej torbie 3, 4 karabinki. Jak mi wyjaśniono, zwłoki mimo wszystko są nadal przeszukiwane w czasie wywozu. Ale oni rozkładają te karabinki lub chowają części gdzieś osobno. I zabierają je do Rosji, gdzie składają ponownie, spiłowują numery seryjne i sprzedają. To dosłownie jest świetny biznes. Zarabiają na tym mnóstwo pieniędzy. Wyobraź sobie, ilu jest tam zabitych ludzi. I oczywiście nikt nie biega i nie zbiera po nich broni. Nie prowadzą żadnej ewidencji. Jeśli po 3, 4, 5 sztuk wyjadą z jednym trupem, można będzie uzbroić małą armię. To na pewno.
Wojna o nic. Z grubsza liczyłem, ilu ludzi w ogólnie poległo przez ten cały okres czasu, co byłem. Jeśli tempo strat wszędzie jest takie samo, jak na naszym kierunku, to według moich obliczeń ciężkich 300 i poległych 200 musi być ze 400 tysięcy. Czyli wyobraźmy sobie miasto, w którym jest 40% zabitych i cała reszta to okaleczeni inwalidzi. Czytam o tym, jak ktoś się poddaje. W ogóle nie ogarniam, jak oni to robią. Może po prostu inny sposób działania i operowania na froncie. Może tam u nich z przodu nie ma pól minowych. My mieliśmy pola minowe z przodu i oddziały zaporowe z tyłu, więc nie można było nigdzie się ruszyć. A ponieważ kompanie są bardzo szybko zerowane, nie ma map pól minowych. A więc saperzy rozrzucają miny i oni sami nie wiedzą, gdzie je rozrzucają. Trochę w prawo, trochę w lewo. Wysadziłeś się w powietrze. A ty musisz tam przejść przez takie pole 10 kilometrów. Ludziom, którzy zastanawiają się nad podpisaniem kontraktu, mówię: chłopaki, weźcie broń i od razu strzelcie sobie w łeb. Rezultat jest dokładnie taki sam. Nic się nie zmieni. Jeśli myślicie, że zarobicie pieniądze, że wrócicie, a wszystko będzie zajedwabiście, uwierzcie mi, widziałem tam takie ilości typów tego pokroju. Nie wrócicie. Na pewno nie wrócicie w jednym kawałku. Czy 5 milionów są warte waszej nogi? I co wtedy będziecie robić? Czy twoja mama będzie za tobą sprzątać do końca życia? Jeśli myślicie, że tam są jacyś naziści, nie ma tam nazistów. Są tam zwykli ludzie. Mówiąc ogólnie, pojedziecie zabić swojego sąsiada. Czy będziecie w stanie żyć z tym do końca życia? Ta wojna nie jest tego warta. To nie jest wojna za ojczyznę. To nie jest wojna o sprawiedliwość. To nie jest wojna o wolność. To jest wojna o nic. Wojna za dziada, któremu tak bardzo peron pojechał, że poszedł i zabił setki tysięcy ludzi za nic. Bez powodu. Nikogo nie wyzwalacie. On zresztą sam nie wierzy, że kogokolwiek wyzwala. On w ogóle ma w dupie to wszystko, a was w szczególności. A jeśli zaczną was przyciskać, to lepiej uciekajcie. Nie macie pieniędzy? Bierzcie pożyczki i uciekajcie za te pieniądze. Boicie się, że was złapią? Nie macie nic do stracenia, bo i tak zostaniecie wysłani na pierwszą linię. Zawsze możecie próbować. The Insider zweryfikował tożsamość wojskowego i potwierdził, że ten rzeczywiście uciekł z frontu. Koniec. Kolejny materiał traktujący o wspomnieniach i przygodach mobików. W tym materiale nie był w ogóle poruszany wątek samej dezercji, a wspomnienia bardziej skupiły się na kwestii używek zażywanych na froncie, czy kwestii pozasądowego rozprawiania się ze swoimi, jak to oni mówią, współtowarzyszami? Cóż, mam wrażenie, że tam na froncie życie ludzkie w ogóle straciło jakąkolwiek wartość.
Co tak nawiasem, pomijając te największe rosyjskie metropolie, nie za bardzo różni się od standardów z Głubinki, gdzie ludzie nie mają wykształcenia i możliwości rozwoju. Więc wegetują na zadupiach i w oczach państwa moskiewskiego, najbardziej humanitarnego tworu na świecie oczywiście, są po prostu bezwartościowi i zwyczajnie ich nie szkoda. W tym materiale nie było też nic o kwestii samej dezercji z frontu. Ale wydaje mi się, że możemy z dość dużym prawdopodobieństwem założyć, że po otrzymaniu poważnego zranienia został, jak zwykle, odesłany do szpitala w Ługańsko-Doniecku. Możliwe, że nawet przenieśli go do szpitala w Rostowie, jeśli zranienie było poważne. No, a dalej klasyczny schemat. Podleczyli, dali 10-14 dni wolnego z obowiązkiem powrotu na front, a on w czasie tego krótkiego urlopu rekonwalescencyjnego wklepał namiary na idźcie lasem i ci go pokierowali, w jaki sposób można uciec z kraju. Co tu dużo mówić, po takiej ilości materiałów mamy już dość niezłe wyobrażenie o realiach dezercji z wojska rosyjskiego. Co mnie bardzo interesuje, to czy owi policjanci, którzy wkręcili go, że na jego nazwisko wystawiono wezwanie do wojska, otrzymali jakiś bonus, czy tam premię za ogarnięcie kolejnej ofiary dla rosyjskiej maszynki do mielenia mięsa. Interesujące, czy oni również mają jakieś kwoty i KPI do wypełnienia w kwestii mobilizacyjnej. Wiem, że na początku wojny wysyłano na front spore ilości policjantów ze wszystkich rosyjskich miast, więc dość prawdopodobna jest możliwość, że rosyjska policja musi ogarniać stały dopływ niby ochotników, bo inaczej sami pojadą na front. Zakończymy w tym miejscu. Myślę, że jest to bardzo ciekawy materiał, który może i traktuje o temacie niekończących się przygód mobików, ale jednocześnie porusza inne wątki, uzupełniając luki i dając nam lepszy obraz i zrozumienie realiów walki po rosyjskiej stronie. Choć po tym, co usłyszeliśmy i wiemy, nie jestem do końca pewna, że termin walka jest odpowiednim określeniem tego, co się u nich tam dzieje. Ten materiał wspaniale podsumował jeden z widzów pod oryginalnym materiałem. Setka ludzi poległa za czołg na polu pod wodzą ochroniarza z Piatioraczki. To wszystko, co trzeba wiedzieć o wojnie. Dziękuję i pozdrawiam.